W Zatorze powstał najwyższy na świecie drewniany rollercoaster. Zadra to nazwa najwyższego na świecie drewnianego coastera, który został właśnie otwarty w parku rozrywki Energylandia w Zatorze. Ta niezwykła konstrukcja to kolejny rekord i piętnasty rollercoaster najnowocześniejszego rodzinnego parku rozrywki w Polsce. Poza siedemdziesięcioma pięcioma atrakcjami w Energylandii można także odpoczywać i bawić się w strefie wodnej Water Park. Wooden Coaster Zadra osiąga prędkość stu dwudziestu jeden kilometrów na godzinę. Kolejka będzie wynosić nas na sześćdziesiąt jeden metrów wysokości po torze o długości tysiąca trzystu szesnastu metrów. Jednorazowo wagon kolejki zabierze dwadzieścia cztery osoby, ale to nie koniec atrakcji. Przejazd tym ekstremalnym rollercoasterem gwarantuje liczne zwroty, czyli tak zwane inwersje, których atrakcja posiadać będzie aż trzy. Pierwszy spadek może zapierać dech w piersiach, bowiem jego nachylenie jest równe dziewięćdziesięciu stopniom. Dla lubiących szybować w chmurach producenci atrakcji zapewnili efekty nieważkości, niespodziewane efekty grawitacyjne oraz panoramiczne widoki na malownicze okolice. Projekt powstał dzięki synergii dwóch potężnych firm: amerykańskiej Rocky Mountain Constructions oraz holenderskiej Vekony. Wagony i aranżacja Zadry nawiązują do średniowiecznej krainy smoków. Wooden coastery to konstrukcje drewnianych kolejek będących symbolem wielu parków rozrywki na całym świecie. Roller coaster przypomina oldschoolową konstrukcję, lecz jest bardziej zaawansowany technologicznie niż coastery stalowe. Zadra jest modelem hybrydowym, co oznacza, że budowano ją z dwóch materiałów, drewna i metalu. Posiada drewniany stelaż oraz metalowy tor, a także stalowe płyty, spojenia, stopy czy wsporniki. Budowa nowej części Smoczy Gród oraz kolejki Zadra trwała jedenaście miesięcy. Rozpoczęła się w listopadzie dwa tysiące osiemnastego, a zakończyła w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. O tym, że budowa najwyższego na świecie Wooden Coastera to nie lada przedsięwzięcie, świadczy ilość osób pracujących przy tym projekcie.
W budowę zaangażowanych było ponad trzysta osób. Wśród nich wyspecjalizowani projektanci, inżynierowie, budowlańcy, mechanicy, elektrycy, ogrodnicy, a także konstruktorzy rollercoasterów. Drewno do budowy kolejki pochodzi ze stanu Georgia w U S A. To sosna żółta, niezwykle twarda i odporna na warunki atmosferyczne. Niesamowita jest także trasa, jaką musiało pokonać specjalistyczne drewno użyte do budowy Zadry.
My name is Damien Self. I work for Rocky Mountain Construction out of Idaho, U S A. Uh, the wood in Zadra has been shipped from Georgia, uh, U S A, on, uh, shipping containers across the ocean to the Netherlands. Once they've arrived in the Netherlands, they've been put on either, uh, rail, train, or truck and shipped to Poland. Uh, the parts and pieces of the coaster, all the steel, the track rails, have been shipped from Idaho, U S A. Uh, some parts and pieces for Zadra have been purchased locally through Poland and in some case from Germany. Um, the truss, the steel truss for Zadra was, uh, mostly produced in Macedonia and some parts produced in the U S A. Um, there's approximately seven hundred thirty-seven tons of wood used to build Zadra, and Zadra is a one of a kind.
Pierwszy etap budowy polegał na przygotowaniu projektów konstrukcji, wizualizacji oraz dobraniu najlepszych specjalistów do budowy. Na początku prac wykonano fundamenty oraz zainstalowano tysiąc sto sześćdziesiąt dwie kotwy stalowe. Drewno docierało do Polski w postaci gotowych elementów, które następnie składane były w pojedyncze mniejsze ściany. Ściany montowano do kotew, a następnie spojono je metalowymi płytami. Przedostatni etap to zakładanie legarów, które są wspornikami dla toru, po którym sunie wagonik Zadry. W ostatnim etapie przeprowadzono szereg testów bezpieczeństwa, na które zjechali najlepsi inżynierowie wielu specjalizacji z całego świata, by goście Energylandii mogli czuć się bezpiecznie. Cały proces trwał jedenaście miesięcy i oto jest najwyższy na świecie Wooden Coaster Zadra. Energylandia zaskoczyła swoich gości także nową, piątą strefą.
Smoczy Gród to kolejna część parku, która powstała na obszarze pięciu hektarów, otaczając nowy rollercoaster Zadra. Niesamowite miejsce wyglądające jak miasteczko wyjęte prosto z Władcy Pierścieni albo tajemniczego Wiedźmina. Uliczki stylizowane na średniowieczny gotyk, epokowa architektura, ruiny kunsztownych zamków, a wszystko wykonane z drewna i kamieni. To niezwykła kraina fantasy, zdobiona pochodniami, a także innymi dopracowanymi dekoracjami. W Smoczym Grodzie na najmłodszych czeka ekscytujący rollercoaster Frida wraz z dedykowanym sklepem oraz szczególna kolejka widokowa Dragon Adventure, która zabierze nas do magicznej krainy smoków. Energylandia wciąż się rozrasta. Najnowsze dane zebrane na potrzeby budowy nowych atrakcji wskazują, że Polacy pokochali rollercoastery i coraz częściej sięgają po ten typ rozrywki. Zator już teraz w sezonie przyciąga prawie dwa miliony gości z całej Europy, którzy poszukują niezwykłego sposobu na spędzenie czasu z rodziną. Dzieci piszczą z radości i szaleją na rozmaitych rollercoasterach i karuzelach. Pływają na pontonach, w międzyczasie zjeżdżając na kilkunastu wodnych zjeżdżalniach. I już teraz do grona tych unikalnych atrakcji dołączy fantastyczny smoczy gród inspirowany średniowieczem oraz najwyższa drewniana kolejka na świecie Zadra. Nie możesz się doczekać? My również.